Cześć, siemanko, z tej strony Touch, a to jest kolejny odcinek Hardcore z Minecraft. <laughs> Dobra, oczywiście serii Ostatnia Szansa. Co mamy do zrobienia te dziś? Przeczekałem w sumie jeden dzień. Zrobiłem sobie stafik, delikatny. Coś tam pochodziłem tutaj po tej górze, właściwie nawet w nocy. Parę potworków się udało <laughs> zabić i nie zginęliśmy, także nie szalałem. Co dzisiaj? Dzisiaj mamy do zrobienia dwie rzeczy. W sumie tutaj nie mamy nic. Mamy tam jakieś podstawowe rzeczy, które potrzebowaliśmy. Cała reszta będzie czekała nas. Tu wykopałem takie coś. Tu mieliśmy żelazo i trochę węgla. Dlatego tu już powiększyłem. Jak będziemy mieć jakieś lepsze surowce zaraz, myślę, to coś będziemy działać. I co dzisiaj? Dzisiaj mamy do zrobienia trzy rzeczy. Właściwie jedną. Musimy trochę poeksplorować. Ale tak. W pierwszej kolejności udamy się tam na dół. Potem udamy się tam. Zobaczymy, co w tym kanionie jest, czy on w ogóle jest warty uwagi. A potem musimy się udać tam za to drzewo. Zaraz prawdopodobnie zobaczycie dlaczego. Otóż tam zauważyłem dwie ciekawe rzeczy. Jedną, którą musimy ominąć, to jest ta wieża. To jest ta wieża chyba tych pillagerów, o ile się nie mylę, o ile dobrze to wymawiam. Pillagerzy, czyli to są ci, którzy robią te rajdy na te wioski. Potem tam sprawdzimy, co mamy w wiosce ciekawego i wracając przejdziemy przez te pola, przez te trawiaste płaskowyże, przez te polanki, bo tam prawdopodobnie znajdziemy jakieś owce, myślę. Musielibyśmy znaleźć jakąś, bo niestety no, na tą chwilę musimy przeczekiwać sobie tą noc, żeby nie zostać zabitym od razu. Dobra, no to nie przedłużając. Tu jest jakieś zejście. Tu mamy żelazo. Dobra, a to żelazo mało ważne na tą chwilę. Zobaczymy gdzieś dalej. Tu pewnie będzie w ogóle dużo... O! Dobra. O! I całkiem fajnie, mamy łuk i strzały. Tylko że ten łuk się zaraz rozwali nam, rozpadnie, także niestety <laughs> tym łukiem nie powalczymy, aczkolwiek fajnie, że wypadły strzały i łuk. Kurczę, ale to super wygląda. No nie no, rewelacja. O! O, jest ryzykowne, dobra. Tam mamy całkiem sporo rzeczy. Tu jest coś, co mnie ciekawi. Widzicie to? To jest coś innego. To jest stone z czymś zielonym. I to nie jest... I to chyba nie jest pnącze. Tam też. O! I to jest ten nowy surowiec.
Okej, dobra, no to tu mamy całkiem sporo ciekawych rzeczy. Tam bym jeszcze może nie ryzykował, nie wchodził, bo to się może faktycznie szybko skończyć. O, mamy pajączka. Możemy go, on jest akurat taki nie ruszający się za bardzo, mogliśmy go łatwo zlikwidować. O, proszę, patrzcie jak tu jest. Ile tu jest cave'ów, ile tu jest tych systemów jaskiń. Super. Właśnie, co to jest dokładnie? Zaraz sprawdzimy, co to jest. To jest koper, czyli miedź, czyli nie aluminium, pomyliłem, przepraszam. <laughs> Czyli myślałem, że to jest aluminium, a to jest jednak miedź. Dobra, zbierzemy trochę tej miedzi, zobaczymy potem, co z tej miedzi w ogóle możemy robić. Czy z tej miedzi w ogóle się da robić itemki? W sensie kill off. Aczkolwiek, czy to będzie lepsze od żelaza? No pewnie nie. Teoretycznie chyba nie. Ale się dowiemy, co możemy z tej miedzi robić, o ile nie trzeba ją pewnie przepalić. Tak, pewnie ją trzeba przepalić. Więc pewnie nie wskoczyło nam nic do żadnych receptur. No właśnie, tak myślałem. Tak myślałem. Okej, czyli nie możemy tutaj nic zrobić, nic nie... Czy dowiemy się dopiero później. No mamy sporo węgla, no węgla już i tak wykopałem całkiem sporo. A, myślałem, że to jest to, co nam... Ten dziwny bloczek, który był tam na dole. Mamy świnki. Świnki przy okazji możemy troszkę świnek zlikwidować. <laughs> Przydadzą się na pewno, na pewno. W późniejszym czasie myślę, na pewno zrobimy jakąś małą faremkę pod kątem właśnie takich owiec, tego wszystkiego. Tak żeby ten dostęp do tych surowców mieć. Dobra. Tam jest nasza... Okej, gdzie jest nasza baza? Tam, dobra, tam widać drzwi. Tam mamy bazę, czyli ten kanion musi być gdzieś tutaj. Zaraz, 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 zaraz. Myślę, że tutaj jak się wespniemy tutaj na tą górkę, zaraz go powinniśmy widzieć. O, myślałem. Wow! Całkiem ładne drzewka. Zaraz go tu powinniśmy gdzieś widzieć, jeszcze wyżej. Muszę pamiętać, żeby jeść. Muszę pamiętać, żeby jeść. <laughs> Dobra, tyle chyba starczy, nie będziemy marnować. Dobra, nie będziemy biegać na... Ua. No ładnie. Tak, no to to wygląda też epicko. Epicko. Tam mamy żelazo, tam znowu jest ta miedź. O, i tu jest chyba bliżej nas. Może spojrzymy na to z bliższa. Co to jest? Chyba, że to jest jakiś porost, jakiś... Czy może jakiś nowy porost, albo jakaś nowa forma roślinek. Co, nie będziemy tam schodzić na razie, bo popatrzymy, spróbujemy. Kurczę, nie damy rady. Aha, górą może.
Spróbujemy przejść górą. I zaraz zobaczymy, jak to wygląda z tamtej strony. Co tam w ogóle jest, czy tam jest głębiej zejście, czy nie. Myślę, że tak. Myślę, że tam będzie konkretna. No jasne. Jeden wielki kanion. No będziemy mieć co eksplorować. Faktycznie będzie co zwiedzać i będzie gdzie zginąć równie dobrze. O, czy to się łączy? O! To się tu łączy. Mamy fajne zejście do tego. Dobra, może tu jakieś te O, tu są te porosty. Dobra, załatwimy zaraz zombiaka, żeby nas nie zrzucił. Tutaj nic nie ma. Tu też. Dobra, śmigamy. Tam mamy też jakieś zejście na dół. O, jest pan Creeper. Dobra. Dobra, zapomniałem. Co to jest? Granit. Aha, okej. Czyli po prostu tak wygląda nam granit w tej paczce tekstur. Mieliśmy tu gdzieś te porosty. Gdzieś blisko je widziałem. Widziałem je gdzieś blisko, a teraz? Dobra, spadł. Ej, no gdzie ja widziałem te porosty? Gdzieś tutaj. A, okej, tutaj są. Porosty, czy zaraz się dowiemy, co to w ogóle jest? Spróbujemy pod to podejść, zobaczymy to z bliższa. Nie, to nie są porosty. A nie, są. Chyba. Tak? Tak, to jakieś porosty są. Ciekawe, do czego służą. Pewnie to ma jakieś... Ma to pewnie jakieś wykorzystanie. Może nożyczkami to idzie zebrać. Wow, patrzcie. To się tam gdzieś dalej ciągnie. Nie no. Sztosik, naprawdę. Strasznie mi się podoba. Fajnie to wygląda. Fajnie się to w ogóle generuje. Dobra, no ale tutaj będziemy musieli się wybrać. Ale to nie teraz. Dzisiaj głównym celem jest ta wioska. Musimy tam skoczyć do tej wioski. Skoczyć do tej wioski. Musimy zobaczyć, czy nie znajdziemy... Znaczy no, musimy zobaczyć. O, jest wilk. I wilk nam się też pewnie przyda. Pewnie się przyda. Jak będziemy mieć jakieś kości, potem spróbujemy sobie jakiegoś oswoić, ale na tą chwilę mamy ważniejsze rzeczy. O, proszę bardzo. Kolejne zejście. W ogóle widziałem też, jak świetnie wyglądają jakieś takie... Aha, pszczółki, dobra, czyli w podstawie Minecrafta też już są pszczoły. Okej. <laughs> No grając to 1.12.2 tego modpaka, tam były te pszczoły, ale tam wydaje mi się, że pszczoły były z modyfikacji. Ale czy na pewno? Może już wcześniej były to pszczoły. A może ja po prostu nie wiedziałem. Dobra, no tutaj uszczuplimy trochę stado i biegniemy dalej, bo czas nas goni. Goni nas w sumie noc, nie no, czas, noc. <laughs> Pora dnia nas goni. Nie możemy zostać w takim miejscu. A, w ogóle... Nie no, super, nie musimy szukać... Oho, tam jest kolejna. Czyli tam jest jedna wieża, tam jest druga wieża. Oni mają kusze, więc chyba nie będziemy... O, tam mamy trzy owce, ale wiecie co? Może tych owcy nie będziemy zabijać. W ogóle są konie. Bajka. O, kolejny. Ej, nie. Czy to się ciągnie tamto jedno wielkie, tak? Nie, no chyba nie. Ale to jest ogromne. Wow, tam w ogóle jest jakiś taki jakby wulkan. Nie no, świetne. Dobra, ale wiecie co? Idziemy, idziemy, idziemy. Żeby nie marnować czas. Aha, tamtą wieżę widziałem już, dobra. Nie będziemy zabijać tych owiec, bo nie. Nie będziemy zabijać owiec, nie ma potrzeby. Jedzonko na tą chwilę mamy, jak będzie trzeba, to gdzieś tam te świnki, krówki się znajdzie, ale na razie starajmy. No nie, no kolejna. Ej, to jest świetne, świetnie to wygląda. Świetnie to wygląda. I dobra, oj, jest to, co chciałem. Dokładnie, sianko. Zaraz im skosimy to sianko. Czym to się będzie najszybciej robiło? Mieczem chyba. Chyba że siekierką. <laughs> A ja nie wiem, czy ja mam siekierkę. No nie, zużyłem. I dobra, jest i mamy... O, nie chcę ze mną rozmawiać. A to. Dobra. Co my zrobimy w ogóle? Co my właściwie robimy? No, znajdziemy gdzieś tutaj, o, dokładnie. Tu mają dwa łóżka. Mają trzecie, czwarte. Co oni mają? O, jest i mamy chlebek, dobra. Troszkę im tutaj uszczuplimy ekwipunek. Dobra, mamy już łóżeczko, także... O, a ty ze mną chcesz gadać? Aha, czyli 26 ziemniaków na emeralda albo za emeralda, a mamy... Nie. Myślałem, że znalazłem w skrzynce. O, a to co? No, jakiś fajny koszyk. <laughs> Dobra. Czy my im tutaj coś znajdziemy? Czy tutaj jest w ogóle kuźnia? O, całkiem ładnie. Przydałoby się Inventory Tweak. Nie Inventory Tweaks, przepraszam. Nie Inventory Tweaks. Albo chyba tak, chyba Inventory Tweaks. Ta modyfikacja, która nam robi... Sortuje itemki. Co to jest? To jest żelazo? To jest blok żelaza? Nie, smooth stone jakiś. Okej. Dobra, tego nam nie trzeba. Może się nam przydać ten...
<laughs> Jak się to nazywa po polsku? Gar? Kocioł? Może się przydać. Dobra, już mamy noc niestety. Ale wiecie, co możemy zrobić? Możemy się po prostu przespać. No tak, mamy łóżko. Dokładnie, sweet dreams. Słodkich snów. Możemy się przespać. Elegancko się nam udało. Dobra, no i możemy teraz to już możemy właściwie działać. Teraz możemy konkretnie działać. Nie jesteśmy już uzależnieni od tej pory nocy, pory dnia. Weźmiemy sobie te saplingi tak samo. Co my tutaj mamy? Na razie to zostawimy. Nie mamy i tak gdzie tego rozsadzać, więc nie będziemy tu wszystkie... O, ale świetnie to wygląda. Czy to jest kot? On miauczał? Ale to świetnie wygląda. Ej, w ogóle mają na wodzie. I to jaskinie tam. O, ale bosko. Dobra, ale co jeszcze możemy tutaj znaleźć? O, jaki fajny dzwon. A, on jest chyba do tego, jak jest ten cały raid, tak? Jak zaczynają atakować, to chyba tym dzwonem biją. I oni się wtedy wszyscy chowają. A to co? Repair and discharge. Disenchant. Wow, fajne. Mamy lawę, ale lawę już gdzieś tam widzieliśmy. Także, o, wow. Mamy złoto. Dobra. Tego nie będziemy brać, bo to nam nie jest potrzebne na tą chwilę. Czy my tu coś jeszcze znajdziemy? Czy my tu coś znajdziemy? Co, ziemniaków już więcej nam nie trzeba. O, te cave'y będą bardzo ciekawe. Coś czuję, że naprawdę... Uuu. To jest to urządzenie do robienia potków. W sumie rzadko robiłem potki, ale wydaje mi się, że tym razem na tym hardkorze jednak będziemy musieli troszkę tych potek pewnie zrobić. Tych mikstur alchemicznych. No zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Ale wydaje mi się, że jakieś takie te potki leczące i to wszystko to będziemy musieli jednak chyba zacząć robić. Dobra, wiecie co? Tutaj mamy wszystko zrobione. Wróćmy może do tej jednej takiej dużej dziury, która tam była. Bo w sumie wszystkie zadania, które mieliśmy do zrobienia, mamy zrobione. Które żeśmy sobie wyznaczyli. To jest chyba ta nasza góra, tak. No skoro tutaj mamy tą wioskę, musimy iść w tamtą stronę. I na pewno dojdziemy. O, a to jest muł, osiołek. <laughs> Wzięliśmy... Co? Wzięliśmy, aha, dobra, mamy parę jajek. Spróbujemy sobie tam w tym naszym... A nie, to nam chyba nic nie da, bo te kurczaki potrzebują chyba trawy, żeby coś jeść i żeby się rozmnażać. Aczkolwiek sprawdzimy, zobaczymy. Spróbujemy może, jeżeli uda się nam rozbić jajko, może akurat z tych dwóch jajek jakaś jedna kurka wyskoczy i będziemy mieć już towarzysza wyprawy. Dobra, tu jest... To nie jest ta. Ała. No i właśnie to jest to, że ja też nie patrzę się czasami pod nogi i z głupoty możemy wpaść tak naprawdę do jakiegoś konkretnego systemu jaskiń. Jak widzicie, no to tu jest gdzie wpadać. <clears throat> Dobra. Fuh, ryzykujemy, spróbujemy wejść? No spróbujmy. No nie mamy nic, no mamy do stracenia, <laughs> mamy do stracenia całą serię. Spróbujemy wejść, jak coś to się potem spróbujemy wykaraskać jakoś, podsadzić. Ja wziąłem specjalnie kobla, ale tu jest naprawdę parę ciekawych rzeczy, z którymi nie miałem do czynienia. Co to w ogóle jest? Pointed dripstone. Okej, czyli to są te kamienie... Czy jak... Aha, nie, okej. To są te stalagnity, stalaktyty. Nigdy nie pamiętam, który jest który. Stalagnit, stalaktyt. Stalaktyty chyba zwisają w dół, a stalagnity właśnie rosną do góry. To są chyba stalagnity. O ile się nie mylę. Aczkolwiek nie jestem pewien, dlatego jak wiecie lepiej, <laughs> możecie napisać i mnie poprawić. Oj, będzie co tu, będzie co eksplorować. Faktycznie będzie tego całkiem sporo. Bo widzicie, jak to wszystko fajnie wygląda. Też musimy trafić tak naprawdę na dobrą jaskinię, w którą się dostaniemy dosyć nisko. A to z tego powodu, żebyśmy nie musieli w sumie za bardzo kopać. Nie wiem, czy jest to nam w ogóle potrzebne. To jest taki... To jest ten rodzaj itemka, który ja bym zaczął kopać. Okej, faktycznie, tylko że czy on nam jest potrzebny? Czy co, no, nie, ja go na razie nie będę wykopywał. Mamy go dosyć troszkę. Mamy go dosyć troszkę, więc ja na razie więcej go nie będę wykopywał. Sprawdzić będziemy mogli sprawdzić. Do czego, co możemy dzięki niemu zrobić. O nie, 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 o nie. O nie, o nie, o nie, jest blisko. Uff! Właśnie, o to mi chodzi, że ja zapominam jeść. Ja zapominam jeść i potem dochodzi do takich sytuacji. A widzicie, mimo wszystko mamy żelazną zbroję, a on na 3 strzały nam zebrał praktycznie wszystkie serduszka.
Więc, no, mają tą siłę. <laughs> Mają tą siłę, żeby nas bić, żeby nas zabić. Także, dobra, no tu jest taka prosty ten cave akurat, z tego co widzę. Nigdzie nie ma jakichś połączeń wielkich. Tak, w tamtym cave'ie. Ale co? Mamy w sumie ten... Mamy w sumie tą... Nie aluminium? Miedź, miedź. <laughs> Mamy miedź. Wrócimy sobie na nasze miejsce. Wow. O właśnie. Właśnie, to jest to, że ja nie jestem jakimś specjalnym parkurowcem. Tym bardziej, że chyba da się tą opcję wyłączyć. Tego automatycznego skakania, bo ja próbuję skakać i nie mogę w momencie, kiedy no, postać skacze sama. Ale dobra. Nie zmieniając tematu. Mamy wszystko, co chcieliśmy dzisiaj, właściwie mamy zrobione. Postaramy się dojść jak najszybciej. Aha, tutaj będzie chyba najłatwiej. Dojść jak najszybciej do naszej bazy. Odłożyć parę rzeczy, które żeśmy zrobili. Przede wszystkim łóżko. No to łóżko się nam na pewno przyda. Może nie do respawnu, <laughs> bo takiego akurat nie będzie. Ale co? Ale zobaczymy zaraz, co możemy zrobić z tej miedzi. Miedzi. Cały czas się zastanawiam, czy mówię dobrze. Copper, miedź, tak, na pewno. Dzięki tej miedzi, z tej miedzi. No raczej tej miedzi w żelazo nie możemy przetopić. Raczej to jest pewnie niemożliwe, bo to są dwa różne stopy. Rodzaje surowca. Ale zaraz się dowiemy co i jak. Zaraz o, tu mój filar postawiłem. Postawiłem troszkę tego śniegu, bo w ogóle sprawdziłem i nie wiem, czy wiedziałem, czy nie, aczkolwiek zaskoczyło mnie, jak to sprawdziłem, że kopiąc łopatą ten śnieg, wypadają nam śnieżki, a dzięki tych śnieżek możemy, z tych śnieżek możemy zrobić śnieg, kostkę. Ale okej, dobra. Najważniejsze, co musimy zrobić. Ile mamy w ogóle żelaza? A, zebraliśmy tylko dwa żelaza. <laughs> To nie za dużo. Dobra. Ale mamy już troszkę jakichś tam mamy zapasów. Dobra, zaraz zobaczymy, co możemy zrobić z tego. Oho, copper ingot. Okej. Z tego, co widzimy na górze, to nie pokazuje za dużo. Nie pokazuje nam za dużo tych rzeczy. I oprócz... No właściwie to nie pokazuje nam nic takiego. Nie pokazuje nam nic takiego. Ja nie wiem, czy musimy mieć więcej tych rzeczy. W sensie więcej...